Zapraszam Cię na dzisiejszą sesję medytacyjną, którą będę prowadzić. Nie potrwa ona długo, ale warto, abyś znalazła odpowiednie miejsce, w którym nikt nie będzie Ci przeszkadzał przez ten czas. Usiądź wygodnie. Ja bardzo lubię praktykować w pozycji siedzącej, nadaje ona mi więcej stabilizacji, ale jeżeli masz ochotę się położyć albo usiąść w krześle, zrób to. Wydłuż kręgosłup, rozluźnij ciało. To jest bardzo ważne, żeby wydłużać kręgosłup, a jednocześnie zachować ciało miękkie. Medytacja powinna nas nie napinać, tylko powinniśmy się w niej rozluźniać. Jak już masz wygodną dla siebie pozycję, wydłuż kręgosłup, połóż ręce wnętrzami do góry, rozluźnij ramiona, niech spływają w dół i zadbaj o to, aby ciało było wydłużone, ale nie napięte, rozluźnione. Rozluźnij brzuch, ramiona, twarz. Ja polecam zostać z otwartymi oczami, wzrok taki położony przed siebie. Nie patrz się na ekran, będziesz mnie słyszeć. Niech schodzi w dół i będzie szeroko rozłożony po całej przestrzeni, mniej więcej 1,5 metru przed tobą. Nie skupiaj się na żadnym elemencie konkretnym i niech skóra na powiekach będzie taka miękka, szeroka, a gałki oczne rozluźnione. Weź wdech, wydech. Jeśli pozycja z otwartymi oczami nie jest dla ciebie komfortowa, możesz je zamknąć. I daj sobie moment, aby poczuć oddech. Poszukaj takie miejsce w ciele, gdzie oddech jest najbardziej dla ciebie odczuwalny i najłatwiej ci wejść z tym w kontakt. Oddech będzie naszą taką kotwicą, która będzie nam ułatwiać bycie tu i teraz.
Być może będzie to przód ciała, poruszenia klatki piersiowej czy brzucha, albo delikatny przepływ oddechu przez nozdrza. Oddech powinien cię relaksować, dawać nawet takie poczucie bezpieczeństwa i osadzenia. Niech twoja uwaga po prostu się do niego doklei. Czasem, gdy siadamy bez ruchu, może pojawić się takie bardzo odczuwalne wewnętrzne napięcie, które od razu sugeruje nam, aby wyjść z tej pozycji, aby przerwać medytację. Podejdź do tego napięcia z taką życzliwością, takim zrozumieniem, okej, dobra, jestem z tym, oddycham z tym, może to puścić, rozmiękczyć się. Nie uciekaj od tego odczucia, po prostu z nim oddychaj. Tak jakbyś się trochę obejmował. A z każdym oddechem to napięcie będzie mniej dokuczliwe, mniej głośne. Rozluźnij twarz, wszystkie mikromięśnie, czoło, skronie, punkt między brwiami. Poczuj przepływ powietrza przez nozdrza. Na wdechu i wydechu. Rozluźnij policzki. Szczękę. Górna oddala się od dolnej, a język opada w dół, szeroki, miękki. Na ustach może się rysować delikatny uśmiech, bardzo subtelny, unosząc kąciki ust do góry. Szerokie gardło, ramiona spływają w dół.
I odczuj klatkę piersiową, wnętrze klatki piersiowej, nawet jak to brzmi egzotycznie. Być może poczujesz tam ciepło, jakąś większą żywotność, czy nawet poczujesz bicie swojego serca. Rozluźnij brzuch. Niech spływa w dół do podłogi, a z oddechem faluje miękko przód, tył, poruszając się łagodnie. Odczuj wnętrza swoich dłoni, ich ciepło, a być może nawet tą wibrację, jaką wytwarzają. Takie delikatne mrowienie. Rozluźnij pachwiny, kolana opadają w dół. Całe ciało stabilne, mocne, ale i miękkie, wrażliwe. Oddech swobodnie przepływa, angażując każdy element Twojego ciała. I cokolwiek nie przychodzi, zauważ to i puść. Zostań przy tym oddechu, obserwując emocje, myśli. Pojawiają się i znikają. Od niczego nie uciekasz, z niczym nie chcesz walczyć. Pozwól, aby wszystko przepływało naturalnie. Nie chwytaj się żadnej myśli, tylko oddech. Myśli, emocje, wrażenia z ciała, z zewnątrz będą pojawiać się i znikać, ale ty siedzisz stabilny, stabilna, jak góra.
I obserwujesz ten ruch, ciągły ruch, ciągłą zmianę, pozwalając na to, łagodząc wydechem wszystkie napięcia, lęki, niewygody. Być może poczujesz, że w twoim ciele pojawia się takie głębokie odczucie obecności. Głowa jest coraz lżejsza, a ciało spokojniejsze. Ta obecność ogarnia, obejmuje oddech, zmieniające się rzeczy z chwili na chwilę i twoją świadomość, która to obserwuje. Rozluźnij się w tej przestrzeni. Pozwól sobie na to. W głowie coraz większa cisza myśli. Myśli krążą, ale pojawia się coraz bardziej odczuwalna cisza. Weź wdech i wydech. Nasyć się tym odczuciem spokoju, obecności. Powoli zakończymy naszą medytację.
W swoim czasie możesz doprostować nogi. Daj sobie chwilę, żeby to doświadczenie się w tobie osadziło. Daj sobie chwilę, żeby powrócić do codziennych obowiązków. Możesz przez najbliższe 2-3 minuty jeszcze poleżeć, rozciągnąć się. Dziękuję za dziś. Jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię na warsztat medytacyjny, który poprowadzę we Wrocławiu 22 marca. Więcej informacji na moim Instagramie. Zapraszam. Dzięki. Cześć.